Ketuvim, Pisma, Tehilim, Psalmy, Psalm sto trzydziesty trzeci, jeden. Pieśń Pielgrzymia Dawida. O, jak pięknie i wdzięcznie, gdy przebywają bracia zgodnie. Dwa. Jak olej przedni na głowie, spływający na brodę, na brodę Aarona, spływający na kraj szat jego. Czy jak rosa Hermonu, spadająca na góry Syjonu, bo tam ustanawia Elohim błogosławieństwo i życie na wieki. Psalm sto trzydziesty czwarty. Jeden. Pieśń pielgrzymia. Otóż wysławiajcie Elohim, wszyscy słudzy Elohim, stawający w domu Elohim po nocach. Dwa. Wznieście ręce wasze ku świątyni i sławcie Elohim. Trzy. Niech pobłogosławi ci Elohim z Syjonu, Twórca nieba i ziemi. Psalm sto trzydziesty piąty. Jeden. Halleluja! Chwalcie imię Elohim. Chwalcie słudzy Elohim. Dwa. Którzy stoicie w domu Elohim, w przedsieniach domu Adonai naszego. Trzy. Halleluja! Bo dobrym Elohim śpiewajcie imieniu Jego, bo miłe ono. Cztery. Bo Jakuba wybrał sobie Adonai, Jezraela na własność swą. Pięć. Zaiste wiem ja, że wielkim Elohim, Adonai nasz nad wszystkie Elohim. Sześć. Wszystko, co pożąda Elohim, czyni na niebie i na ziemi, w morzach i we wszystkich głębinach. Siedem. Wznosi obłoki z krańca ziemi, błyskawice dla deszczu tworzy, wywodzi wiatr ze skarbnic swoich.
Osiem. Który poraził pierworodne w Micraim od człowieka do bydlęcia. Dziewięć. Zesłał zjawiska i cuda w pośród ciebie, Micraim, na faraona i na wszystkie sługi jego. Dziesięć. Który poraził ludy mnogie i pobił królów potężnych. Jedenaście. Sychona, króla Amorei, i Oga, króla Baszanu, i wszystkie królestwa Kanaanu. Dwanaście. I oddał kraj ich na dziedzictwo, na dziedzictwo Jeszraelowi, ludowi swojemu. Trzynaście. Adonai Elohim, imię Twe na wieki, Elohim, pamięć Twoja od pokolenia do pokolenia. Czternaście. Bo sprawiedliwość wymierza Elohim narodowi swojemu, a nad sługami swojemi lituje się. Piętnaście. Posągi pogan, srebro i złoto, dzieła rąk ludzkich. Szesnaście. Usta mają, a nie mówią, oczy mają, a nie widzą. Siedemnaście. Uszy mają, a nie słyszą, nie ma też tchu w ustach ich. Osiemnaście. Jak one niech będą twórcy ich, każdy, który zaufał im. Dziewiętnaście. Domu Jeszraela, sławcie Elohim, bogobojni, sławcie Elohim. Dwadzieścia. Domu Lewi, sławcie Elohim, bogobojni, sławcie Elohim. Dwadzieścia jeden. Sławionym niech będzie Elohim Syjonu, przebywający w Jeruzalem. Halleluja!